I jeżeli ktoś mnie tu nie zna, mam na imię Ewa, Ewa Marzanna Jurkowska, zajmuję się pracą głównie z kobietami, ale też pracuję z mężczyznami, jakby proporcjonalnie te, ta ilość, ilość kobiet jest większa niż mężczyzn. Kotek tu chce wejść i chodź, Franuś, chodź. I to jest właśnie taka sytuacja. I dzisiejszy temat to nie miłość, to uzależnienie. To jest bardzo, bardzo ciekawy temat, bo czasami dla niektórych osób te stany się mieszają. W jakiś przedziwny sposób to, co uważamy za miłość, okazuje się trudne, ciężkie, bolące i tak naprawdę my mamy ogromny kłopot z tym, żeby dać sobie radę w takiej relacji. I teraz mm, mam pytanie do Was. Czy jest tu jakakolwiek osoba, która, mm, której zdarzyło się, że nie potrafiła odejść od swojego partnera, partnerki? Czy jest taka osoba? Dajcie znać. Możecie dać mi kciuka, możecie dać serduszko, możecie w jakikolwiek sposób zareagować. Pytanie jest takie, czy zdarzyło Ci się kiedykolwiek być w relacji i nie potrafiłaś, nie potrafiłeś odejść od tej osoby? Napisz proszę w komentarzu, daj znać, czy, czy takie, taka sytuacja u Ciebie była. Ok. I teraz jak to się dzieje? Zobaczcie, szczególnie kobiety są uczone mm, przez, oczywiście przez wzorce, wzorzec mamy, babci. Jesteśmy uczone tego, że należy być grzeczną. I takie też są kobiety. Należy być grzeczną. Zaczyna się to we wczesnym dzieciństwie i trwa właściwie w wielu relacjach do końca życia, bo wielu mężczyzn uważa, że to jest naturalny stan rzeczy. Dobrze, czyli mamy to, tą wizję, że należy być grzeczną, należy być miłą. Dzie- dziewczyny najprawdopodobniej nie sprawiają problemów i wiecie, to idzie taka, takie bajkowe postrzeganie idzie za nami od dzieciństwa, bo przecież dziewczynki w bajkach są miłe, słodkie i czułe i jest to nienaturalne, że, że może być inaczej. No i niektórym się to, że tak powiem, nakładają te obrazy. Nie ma to żadnego, y, żadnego związku, ta iluzja nie ma żadnego związku z rzeczywistością. I teraz y, zdecydowanie nie jest to miłość, y, bo prawdziwa miłość nie wymaga tego, byś ty, będąc kobietą czy mężczyzną, z siebie rezygnowała czy rezygnował. Jeżeli rezygnujesz z siebie, jeżeli są takie sytuacje, to absolutnie nie jest miłość, to jest uzależnienie. I teraz, kochani, często mm, na sesjach słyszę takie zdanie: nie odejdę od niego, y, ponieważ y, nie dam sobie rady bez niego. Nie odejdę od niego, bo on sobie nie da rady. Y, Nie odchodzę jeszcze, bo on na pewno się zmieni. I wiecie, ta iluzja, nadal baj-, bajkowa iluzja, cały czas jest w naszej przestrzeni. I dajcie mi znać y, y, jakimś serduszkiem, jakimś kciukiem, jakimś, y, jakimś... O właśnie, Beata w tym związku jak w jakiejś pułapce. Tak, i tutaj, Beato, dokładnie tak, tak to jest. Jest bardzo trudno wyjść z tej, z tej pułapki, jak napisałaś, i bardzo jest trudno w niej żyć. Jeżeli ktoś nie ma ochoty pisać, jak się, czy był, czy nie był, ale napiszcie, że w ogóle jest taka sprawa wokół Was. I teraz skąd się bierze ta potrzeba bycia miłą za wszelką cenę? E, słuchajcie, nie jest to sprawa prosta, bo korzenie tego schematu są zazwyczaj, bo to jest schemat oczywiście, korzenie tego schematu są w dzieciństwie. E, o, tutaj Kasia, hej, Edyta, witajcie, dajcie, dajcie znać, super, jesteśmy, ekstra. I teraz skąd się bierze potrzeba bycia miłą za wszelką cenę, czyli tą miłą, tą grzeczną, tą usłuchaną, tą, wiecie, taką usłużną. E, tak jak powiedziałam, e, korzeń teraz tego schematu, będę tutaj z platformy na platformę prze-, przeskakiwała, korzeń tego schematu bardzo często jest w dzieciństwie, bo tam mamy sytuację będę miłości warunkowanej, czyli będę Cię kochała, jeśli będziesz grzeczna. Będę Cię kochał, mówi tata do córki, jeśli zrobisz to, o co Cię proszę. Jeśli będziesz miała dobre, nie wiem, oceny, wtedy będę Cię kochał bar- jeszcze bardziej. I to jest, to jest, wiecie, takie bycie miłą za wszelką cenę, to jest schemat, który towarzyszył nas, nam przez wiele lat. I teraz, kochani, druga sytuacja, skąd się jeszcze bierze taki schemat, to z tego, i znam ogromnie dużo takich przykładów, że yy, złe światło włączyłam, że ro-, dzieci dla rodziców są opiekunami. Czy spotkaliście się z taką sytuacją, że brakuje jednego z rodziców albo jedno z rodziców jest ym, totalnie rozbite i wtedy dziecko przejmuje rolę opiekuna, opiekunki. Nie wiem jak u Was, ale w moim y, życiu, tutaj w mojej przestrzeni bardzo dużo mam takich przykładów. Bardzo dużo mam. Przełożyłam, wybaczcie, bo świeci mi tutaj lampa. Bardzo dużo y, tych sytuacji mam wokół siebie i uwierzcie mi, jest to ogromny problem dla osób, które w ten sposób się wychowują, ponieważ, a, ponieważ całkowicie mamy y, poprzekręcane wszystkie i wartości i mamy poprzekręcane wszystkie, y, jakby tu powiedzieć, role. Role. Dosyć często mówimy y, o tych rolach y, na gimnastyce słowiańskiej, gdzie, gdzie są zachowane te, y, cała ta stabilizacja, ale weźcie pod uwagę, że to jest bardzo częsty kłopot. Czyli dziecko jest dla rodzica, no to się urządziłam tutaj, dziecko jest dla rodzica, słuchajcie, opiekunem. No i tak to, tak to się po prostu dzieje. I teraz co dalej? Często też, skąd, skąd się mówimy, skąd się bierze, skąd się bierze ten, e, wiecie co, nie mogę ustawić, <laughs> wybaczcie, ale zrobiłam dzisiaj szopkę. E, słuchajcie, skąd się bierze ten e, kolejny, kolejny punkt, który jest bardzo ważny? To jest lęk przed odrzuceniem. My staramy się być bardzo mili, ponieważ obawiamy się lęku przed odrzuceniem. Czyli jeżeli Masz ten lęk przed odrzuceniem, że jeżeli powiem prawdę, to nikt mnie nie będzie kochał. Jeżeli ja powiem swoje zdanie, to się okaże, że może wtedy osoba, z którą jestem, nie zaakceptuje mnie. Słuchajcie, to są tematy, z którymi naprawdę bardzo dużo osób sobie nie daje rady, ale taka jest rzeczywistość. Czyli skąd się bierze potrzeba bycia miłą, ale również miłym za wszelką cenę. Mam takich klientów, mam takie osoby i absolutnie to jest. Czyli pierwsze, korzenie tego schematu. Yy, miłość, a raczej brak miłości, to ta miłość warunkowana w dzieciństwie, bycie rodzicem dla swojego opiekuna, dla swojego rodzica i lęk przed odrzuceniem. I teraz yy, bardzo ważne jest to, <clears throat> yy, byśmy spojrzeli na życie jak najbardziej bez iluzji. Jest to bardzo wymagające. Ja tutaj bardzo polecam osoby, z którymi możemy rozmawiać um, otwarcie. Ja tu bardzo polecam, by spotykać się z osobami, które są dla Was otwarte yy, i które powiedzą Wam prawdę, czyli nie ma zakłamania, są to prawdziwi przyjaciele, bo wtedy taka osoba absolutnie jest otwarta na to, by Tobie pomóc. I teraz czym możemy, jak możemy rozpoznać to uzależnienie emocjonalne, by sprawdzić, czy ja jestem w uzależnieniu, czy jestem w miłości. Pierwsza rzecz, jeżeli nie czujecie się, że ten, ta relacja Was podnosi, no to jest tu kłopot. Tylko mam taką prośbę. Zobaczmy, że wszystko, co nas otacza, potrzebujemy zobaczyć w taki sposób, jakby to powiedzieć, bardziej wyrazisty. Czyli jeżeli nasz partner czy partnerka są osobami na dziesięć punktów, osiem jest ok, to zwróćcie uwagę na to, że nie ma ideałów, my nie jesteśmy w bajce, więc też możesz popatrzeć na siebie jako na lustro tej osoby, ale to już jest kolejny poziom. Kochani, ja będę y, odpowiadała, jeżeli macie y, pytania, ale na koniec, żeby się nie rozpraszać. I teraz tak, jak rozpoznać to uzależnienie emocjonalne?
I to są najczęstsze oznaki. Nie potrafisz odejść, mimo że cierpisz. Może nawet nie to, że nie potrafisz odejść, nie potrafisz nawet pomyśleć, dlaczego cierpisz. I tutaj jest ogromna prośba, jeżeli cierpisz, jeżeli ciebie boli ta sytuacja, to po prostu yy, przyjrzyj się. Przyjrzyj się, poproś przyjaciół, żeby z tobą porozmawiali. Poproś osoby, które są dla ciebie ważne, by powiedziały swoje zdanie. O, zapytaj osoby, które są bardzo postronne, by z tobą porozmawiały. I teraz tak, kolejny, kolejny punkt, w, według którego możecie rozpoznać, że to jest uzależnienie. Przepraszasz za wszystko. Przepraszasz za wszystko, yy, nawet jeśli nie zawiniłaś, nie zawiniłeś, bo to dotyczy tak samo kobiet, tak samo, yy, tak samo mężczyzn. Yy, teraz co jeszcze? Ciągle analizujesz. Może ja zrobiłam to źle, a może tamto źle. Może należało się inaczej zachować, a, a teraz to ja powinnam zrobić to, a nie zrobiłam czegoś tamtego. Czyli to jest jakby nie jesteś w sobie, tylko cały czas myślisz w odniesieniu do tej osoby, co by z tym zrobić, jak się zachować, tak? I teraz absolutnie odkładasz swoje potrzeby daleko, daleko, daleko. Yy, I napiszcie, czy potraficie, czy, czy właśnie roz, yy, rozpoznajecie któryś z tych punktów. E, co jeszcze? E, nie zwracasz za bardzo uwagi na swoje potrzeby. To jest, to jest bardzo często spotykane, tak? E, czujesz lęk e, na samą myśl, że mogę sama pozostać. Lęk, który mówi nie, w ogóle po pierwsze, jak ja się będę sama czuła, co powiedzą inni, jak to będzie wyglądało i co jeszcze? Czujesz się ty, kobieta, jako pusta bez mężczyzny, bądź mężczyzna bez kobiety, bo to działa w dwie strony. I teraz zauważcie, co robi z tym opinia publiczna. Opinia publiczna mówi tak, no okej, okay, to kiedy będziesz miała wreszcie tego męża? Opinia publiczna mówi tak, no wiesz, tamta to już wyszła za mąż, a ty jeszcze nie. My z tego wychodzimy, ale jeszcze bardzo, bardzo dużo osób irytuje się, denerwuje się na sytuację, że mm, że musi odpowiadać w ogóle na, na te, na te pytania, tak? I teraz tak, mm, prawda jest taka, że nie znaczy to wszystko, że ty jesteś winna temu, że z tobą jest coś nie tak, czy że ty jesteś winien. Po prostu te wzorce, które miałaś, miałeś, one są, one są w głębi ciebie i najprawdopodobniej nic z tego y, nie jest twoim świadomym wyborem. I teraz tak, czy któryś z tych punktów dla Was brzmi y, sensownie? Napiszcie tutaj, na koniec sobie, y, na koniec sobie to omówimy, byśmy mogli, y, byśmy mogli sobie y, po, po, porozmawiać o tym, jakie, jakie macie swoje sprawy. Także bardzo proszę, napiszcie tutaj, że y, jeśli macie takie doświadczenie. I teraz tak, jak zacząć wracać do siebie, bo ja tutaj nie mówię, że Ty potrzebujesz tego, takiej sytuacji czy innej. Każdy z nas ma swoją pracę, każdy z nas ma swój pomysł na swój rozwój, każdy z nas ma swoją drogę, indywidualną drogę. I teraz tak, my możemy zostać w tej samej relacji i wrócić do siebie. My możemy wrócić do siebie, do tego wewnętrznego spokoju. Jak zacząć wracać do siebie, by nie mieć po, y, poczucia y, winy i by nie mieć, by nie, by nie czuć lęku. Y, po pierwsze, to bardzo ważne jest to, byście mm, mieli świadomość tego, w czym jesteście. Byśmy, każdy z nas zobaczyli, zaraz, to jak ja się w tym czuję, w czym ja jestem. Czy to mnie buduje, czy to mnie nie buduje. Zauważ, w czym jesteś. Nie, nie uciekaj, nie zostawiaj tego, w czym jesteś. Po prostu pierwsza rzecz, zatrzymaj się. Zatrzymaj się i zastanów się, o co chodzi. Daj sobie chwilę czasu. E, czyli potrzebujemy mieć świadomość, w czym jesteśmy. Po drugie, granice. Małymi kroczkami, ale stawiaj granice. Małymi krokami, ale postaw sobie cel i powiedz: ok, od dzisiaj będę stawiała, stawiał granice w tym określonym temacie. Bo zauważcie, to jest cały czas Cały czas jest sytuacja, kiedy my y, tak naprawdę jesteśmy nieporozu- nieporozumiani ze sobą. My nie porozumieliśmy się ze sobą samą, ze sobą samym y, głęboko. E, I teraz co, co można z tym zrobić dalej? Rozwiń relację z samą sobą. Rozwiń relację z samą sobą, bo to jest niezwykle istotne, by ze sobą być porozumianym, by się zastanowić, czego ja potrzebuję, jak, w jakiej ja jestem sytuacji. Wszystko, wszystko yy, nie z biegu, nie z odrzucania, nie z tego, że to nieważne, to nieważne, biegnę. Kiedyś ten bieg będzie, kiedyś ten reset będzie, ale pytanie jest do Was. Czy nie lepiej zrobić to wcześniej i nie lepiej pomyśleć, jak zrobić? Co dalej? Warte jest, warto jest yy, rozpocząć pracę nad lękiem. Jeżeli masz lęk, który jest mm, odczuwalny, to lęk przed samotnością to nie jest sygnał, że robisz coś złego. Jest to sygnał, że wychodzisz z mechanizmu przetrwania i to jest niezwykle ważne. Niezwykle ważne, żeby się temu przyjrzeć. I kolejnym punktem to będzie na pewno wsparcie każdej osoby, która potrzebuje tego wsparcia i proces, w którym ta osoba jest. I jeżeli, ojej, Franek, jeżeli czujesz, że mm, musisz starać się, żeby ktoś cię pokochał, to to nie jest miłość. Absolutnie. Jeżeli boisz się, że osoba, z którą jesteś, odejdzie i to cię paraliżuje, to też nie jest miłość. Jeżeli w danej relacji coraz gorzej czujesz się fizycznie, to tutaj też y, uważam, że jest super, żeby się e, zastanowić, gdzie jesteśmy. I to jest, e, to jest właśnie ten mechanizm, który jeśli wdrożycie te kroki, krok po kroku, zobaczycie, że można z tym pracować. Można też pracować mm, małymi krokami. I wiem, że są osoby, które nie wyrwą się do tej pracy. Są osoby, które potrzebują zobaczyć powoli tę, tą sytuację. Dla tych osób zrobiłam właśnie mini kurs, który nazwałam Reset w pięć dni. Reset nas samych, reset w związku, reset w Twojej relacji. Jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany tym y, kursem, to ja podlinkuję dzisiaj pod spodem y, na YouTube pod filmikiem, y, tutaj na Instagramie też dam i no i tutaj na Facebooku. I więc, więc absolutnie możemy z tym popracować. Natomiast w czwartek mm, będziemy mówili na temat, dlaczego przyciągam mężczyzn, określonych mężczyzn, czy dlaczego przyciągam określone kobiety. Bo wiecie co, to nie jest tak, że, e, że y, ci ludzie się biorą znikąd. My mamy swoją energetykę i oni nam na to odpowiadają, ale tą energetykę tworzą schematy i tworzą emocje, w których jesteśmy. Tak jak mówi to Hawkins, jeżeli uwolnisz emocje w danym temacie, temat przestaje istnieć. I tutaj czytam, moje poczucie winy pod koniec tego chorego związku zmieniło się. Finalnie miałam poczucie winy, że niszczę sama siebie i swoje życie. Wtedy dopiero zrozumiałam, że to koniec. Dziękuję Ci, że podzieliłaś się. E, chyba to jest kobieta, bo nie mogę, e, tak mam wrażenie. E, dziękuję za Wasze komentarze. Tutaj jest też, w dawnej relacji ten lęk bardzo mnie blokował. Jak spojrzę na młodszą siebie, jestem dumna, że udało mi się odejść. Kosztowało mnie to dużo siły, ale dzięki temu odnalazłam drogę do siebie. Dokładnie. E, I e, kochani, dla osób, które mają e, nieśmiałość w tym, żeby zacząć pracę ze sobą, by zwrócić uwagę na to, jak wy się czujecie, gdy możecie być mili, spokojni, kochani i, i żyć lekko i spokojnie, to jest, to jest taki mały, mały, bardzo mały, mm, bardzo mały, mały krok, by rozpocząć, by rozpocząć bez, e, słuchajcie, bez fajerwerków, bez e, strasznego zmieniania swojego życia, ale na pewno po tym małym resecie będzie zmiana w Was, w środku. A zawsze Zmiana zaczyna się od nas samych, od naszego środka. Jeżeli my się tam w środku zmienimy, wszystko na zewnątrz się zmienia. I to nie są, słuchajcie, filmy i to nie są y, obrazki, gdzie patrzymy na kulę, gdzie patrzymy na naszą rodzinę. Tak, to jest najzwyklejsze prawo energetyczne, że te zmiany następują. Więc jeżeli masz ochotę na reset, zapraszam, napiszę reset, wyślę Ci link, jeżeli, jeżeli teraz, um, ponieważ będę odpisywała za ponad półtorej godziny, bo y, biegnę do siebie do pracy, ponieważ tam prowadzę gimnastykę słowiańską. Jestem instruktorem i, i instruktorką i właśnie ostatnio jedna z moich klientek zapytała, no dobrze, ale co masz zrobić? Po pierwsze, naprawdę zacznij zmianę od swojego środka, bo ta energetyka, którą emanujesz, to nie jest jakaś bujda. Energetyka, którą emanujesz, jest absolutnie tym, co czytają inni. Kochani, jeśli ktoś ma ochotę, zapraszam do tego, żeby poczytać o resecie w pięć dni, mini kurs. Natomiast jeżeli macie ochotę dowiedzieć się, dlaczego przyciągacie konkretne osoby do swojego życia, to zapraszam Was w czwartek. Widzimy się o godzinie osiemnastej, tak jak dzisiaj, i rozmawiamy na ten temat. Więc kochani, dla Was takiego wieczoru, jaki sobie planujecie, niech będzie jak najlepszy. Ja biegnę, bo my się harmonizujemy i balansujemy, yy, ćwicząc gimnastykę słowiańską. Jeśli ktoś jest ciekawy, to też chętnie odpowiem na to. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za poświęcony czas i widzimy się w czwartek o godzinie osiemnastej. Jeżeli macie osoby, które chciałyby posłuchać, to na YouTube te nagrania wszystkie są. Niektóre są na Instagramie, na TikToku niestety przepadają, na Facebooku są. Także dzielcie się informacjami, yy, obserwujcie osoby, które są w Waszym otoczeniu, a być może potrzebują, żeby ktoś im powiedział, chodź zobacz. Tylko tyle. Serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję i do miłego. Dajcie chociaż serduszko, że tu byliście, dajcie kciuka, że oglądacie. Niech Te wszystkie media i te sztuczne inteligencje widzą, że my się tu spotykamy po to, by wzrastać, po to, by działać, po to, by się rozwijać. Więc proszę, po prostu dajcie znać. A jeżeli nie, to wiem, że są takie osoby. Piszcie na priv, bo to jest czasami wygodniejsze. Ja to bardzo szanuję. Spokojnego wieczoru, spokojnej nocy dla Was. Wszystkiego dobrego. Pa. Pa, pa. Tutaj.